Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj troszeczkę inny czołg do opisu będzie, czyli czołg premium, jakim jest I S sześć. Jest znany również jako obiekt dwieście pięćdziesiąt dwa. Jest to właśnie czołg premium, który wszedł razem z patchem siedem cztery, który dzisiaj zawitał właśnie na serwery europejskie. I każdy z Was już może kupić sobie ten czołg. Jakże, także może kupić też drugi czołg premium, który jest Jagdtiger, też ósmego tieru. Właśnie oba te czołgi są ósmego tieru standardowo. Czyli właśnie to są te, te wyższotierowe. No niestety większych tierów, jeśli chodzi o czołgi premium, nie ma. Także zacznijmy może ten opis. Waży on pięćdziesiąt dwie tony, przy tym ma silnik siedemset koni. Niby jest to taka wystarczająca ilość, chociaż czuć taki lekki niedosyt prowadząc ten czołg. No jednak mógł być troszeczkę taki żwawszy, ale tutaj już nie będziemy może na ten temat dyskutować. To jest po prostu kwestia gustu. Ja wolę osobiście po prostu szybsze czołgi. Wyciąga maksymalnie trzydzieści pięć kilometrów, przynajmniej jeśli chodzi o, o prędkość, która, którą widać w statystykach tego czołgu. Pancerz na korpusie z przodu oraz z boku wynosi sto milimetrów, z tyłu sześćdziesiąt, także lepiej strzelać w tył, ale to wiadomo, zawsze tak jest. Jeśli chodzi o wieżę, z przodu oraz z boków ma sto milimetrów, przepraszam, sto pięćdziesiąt milimetrów, także jest troszeczkę mocniejsza niż korpus i z tyłu ma sto milimetrów. Ilość H P tego, tego czołgu jest równa tysiąc pięćset, czyli tak mniej więcej standardowo tyle mają właśnie czołgi ósmego tieru premium. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o jego takie główne parametry. Teraz troszeczkę gorszy aspekt tego czołgu, czyli jego lufa. Ma ona trzysta dziewięćdziesiąt średnich obrażeń. Są to fajne obrażenia, takie no, przyjemne. Tym bardziej, że właśnie te czołgi ósmego tieru premium mają właśnie mniej więcej podobne obrażenia. Także on jest w tej górnej granicy, jeśli chodzi o, o właśnie zniszczenia. Jego lufa ma całe sto siedemdziesiąt pięć penetracji. No jest to totalnie nie, niezadowalająca liczba, po prostu no na ósmym tierze sami widzicie, jak mnie teraz rzuciło. Gram z dziesiątkami. No co ja takiej dziesiątce mogę zrobić, mając taką penetrację?
Mogę jedynie podjechać i oddać jej fraga, o, tak to mogę ująć. No chyba że strzelę w jakiś czuły punkt. No ale z tym może być wielki problem, ponieważ yy, ta lufa ma zero przecinek czterdzieści sześć yy, celności, także no jest to yy, dobra celność, jeśli to by była artyleria. No ale że to jest czołg ciężki, no to yy, celność tej lufy jest po prostu, no lekko to ujmę, zła. Ponieważ, no kurczę, z taką celnością to naprawdę ciężko w kogoś trafić, jednak. Zresztą sami widzicie, jaki ten celownik jest zawsze duży. Szybkostrzelność pięć trzynaście, no powiedzmy, że to ujdzie jeszcze. Tym bardziej, że na przykład T trzydzieści cztery ma e, troszeczkę większe przeładowanie jednak przy podobnych obrażeniach. Ale znowu on ma więcej penetracji, no ale to, to już mówiłem w którymś tam filmie o nim. Czas celowania i kolejny minus trzy cztery sekundy. No prawie trzy i pół sekundy, no to jest po prostu zmora, no. Lufa, która ma tak zrąbaną celność, dodatkowo ma jeszcze tak długie celowanie, no po prostu ja nie wiem, czym kierowali się Wargaming, że po prostu zrobili coś takiego, no. Po prostu ciężko powiedzieć, że ten czołg jest dobry, bo jak dla mnie on nie jest dobry, no. Zresztą y, sami może przy okazji poznam wasze zdanie na temat tego czołgu. Co myślicie o jego parametrach w waszych komentarzach. Y, Co by tu jeszcze dodać? Może jeśli może o słabe punkty chodzi, no to widzicie, on ma trochę korpus taki pochyły jednak. Są to równe pochyłe płyty. No i więc przy nawet tych stu milimetrach z przodu może zaskoczyć, także jak już strzelacie, starajcie się strzelać w dolną płytę korpusu. To będzie najmniejsza niespodzianka, jeśli chodzi o brak penetracji. Ewentualnie w ten taki włas na, na, na górze właśnie korpusu. Chociaż on może czasem zaskoczyć, ale sądzę, że jak już strzelać się właśnie, to też można w ten włas dobrze przymierzyć. I myślę, że no właśnie prze-, przebijemy go tam spokojnie raczej. Ciężko mi powiedzieć właśnie, jak to jest, ponieważ no widzicie, H P mam nie za dużo, no ciężko, ciężko tutaj z kimś powalczyć i to wywnioskować, jak to z tym jest. Ale sądzę, że raczej z penetracją, jeśli chodzi o, o ten czołg, nie będzie jakichś problemów. Jeśli chodzi o wieżę i przebijalność jej, no to polecam oczywiście dwa włazy na dachu. Ładnie wystają, fajnie można w nie trafić z bliższych odległości. Na pewno także już jak jesteśmy za blisko, to można spokojnie tam strzelić.
Jeśli chodzi o zarabianie, no tutaj widzicie, wygrana walka. Może nie zrobiłem aż tam jakiejś wielkiej rewelacji. No i zarobiłem tak mniej więcej standardowo, jeśli chodzi o, o czołgi premium ósmego tieru. No w sumie może troszeczkę, troszeczkę tak przymało, bo to jednak na koncie premium grałem. Więc no mogłoby być troszeczkę więcej. Także widzicie, no ogólnie mówiąc no, o tym czołgu, no ja bym go osobiście nie kupił. Kosztuje właśnie jedenaście osiemset. A przecież wystarczy tam dołożyć trochę złota i mamy Lowę, czy na przykład T trzydzieści cztery. Także no nie wiem, kto może kupić ten czołg. I będę naprawdę zaskoczony, jeżeli zobaczę te czołgi po prostu w bitwach. No będzie naprawdę to wielki szok, że ktoś właśnie kupił taki czołg. Styl gry, no co by tu dużo powiedzieć. No tak jak to czołgiem y, ciężkim starajmy się grać. Oczywiście uwzględnijmy to, że jednak nie jest taki super pancerz, ale jeżeli jak już, jak już rzuci nas na samą górę, no to na pewno, na pewno możemy zaskoczyć wielu przeciwników właśnie tym, tymi rykoszetami na pancerzu. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o I S A, I S A sześć, zwanego również obiektem dwieście pięćdziesiąt dwa, tak jak wcześniej mówiłem. Zapraszam do komentowania tego czołgu właśnie pod filmem. Może ktoś z Was grał na serwerze testowym, może ktoś po prostu wie, jak ogarnąć ten czołg, żeby do czegoś się nadawał. W co naprawdę wątpię, ale właśnie zapraszam do, do dyskusji w komentarzach. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Jeszcze tak dodam na końcu, że jutro będzie odcinek z Jack Tigerem i też jego opis. Ja od razu powiem, że jest nieco lepszy niż I S sześć. No ale o tym wszystkim opowiem jutro. Także do następnego. Cześć.